Jako firma AZELIS uczestniczymy w projekcie Malinowe Faktory już od wielu lat i staramy się znaleźć rozwiązania, które będą dla producentów jak najbardziej korzystne, a z drugiej strony pozwolą osiągnąć wysokie plony i wysoką jakość. Myśląc tutaj o nawożeniu, ponieważ dostarczamy produkty nawożeniowe, myślimy zawsze o dokarmieniu roślin. Jeśli myślimy o dokarmieniu roślin, myślimy o pH gleby, o jej żyzności i o składnikach mineralnych. pH gleby możemy w łatwy sposób doprowadzić, natomiast żyzność i składniki mineralne wymagają od nas już większego zaangażowania. Na co chciałbym zwrócić w tym roku w technologii tutaj fertygacyjnej na żyzność gleby. Jest to podstawowy punkt, jeśli mówimy o przyswajalności, pobieralności składników. Jeśli ten aspekt jest niespełniony, niewiele nam pomoże pH prawidłowe gleby, ani właściwe dokarmienie składnikami mineralnymi. Jeśli myślimy o żyzności gleby, myślimy o próchnicy. Próchnica jest to podstawowy składnik gleby, niejednorodny, jeśli chodzi pod względem chemicznym i złożony z wielu mniej lub bardziej złożonych związków. Jeśli myślimy o próchnicy, myślimy tutaj o związkach humusowych. To są kwasy huminowe, fulwowe i huminy. Jeśli mówimy o próchnicy, mówimy tutaj o obumarłych cząstkach roślin, które tworzą nam się przez obumarłych resztek roślin od roku do 14 lat i wtedy tworzy nam się tak zwana próchnica aktywna. Jednakże z punktu widzenia odżywienia ważniejsza jest próchnica trwała, która tworzy się przez kilka setek lat. Jeśli mówimy o próchnicy, podstawowym składnikiem próchnicy są właśnie kwasy humusowe. W tym roku chcielibyśmy zwrócić uwagę na prawidłową fertygację i odżywienie tymi składnikami, gdyż korzystamy tutaj z dużego doświadczenia dostawcy wieloletniego w nawożeniu upraw jagodowych, takich jak malina, borówka i truskawka. I takie nawożenie kwasami humusowymi powoduje lepsze odżywienie roślin, lepszą jakość owoców. Ponieważ kwasy humusowe są podstawowym składnikiem próchnicy, ich rola jest bardzo ważna. Patrzymy tutaj i zwracamy uwagę na właściwości fizyczne, chemiczne i biologiczne. Co przez to rozumiemy? Przez właściwości fizyczne, to znaczy poprawę struktury gleby, gleby Piaszczyste, lekkie, po dodaniu kwasów humusowych są zasobniejsze w składniki mineralne, zatrzymują je, jest mniejsza przemywalność tych składników, gleby zwięzłe nam się rozluźniają, powodują, że możemy dostarczyć i przemieścić składniki mineralne, są one lepiej dostępne. Również te, które są unieruchomione ze względu na właściwości kwasów humusowych i ich właściwości chelatujące, potrafią udostępnić składniki roślinom. Również tutaj jest ważny czynnik chemiczny, ponieważ dostarczenie kwasów humusowych powoduje i zwiększa dostępność składników makroelementowych i mikroelementowych, jak również zwiększa pojemność wodną. Szczególnie w tym roku wskazane było zastosowanie kwasów humusowych i takim kwasem, który był polecany, był produkt Solum F30, który jest stosowany od wielu lat na paru dziesięciu tysiącach hektarów do fertygacji w kwietniu, kiedy była susza, ponieważ kwasy takie powodują i zwiększają pojemność wodną, co za tym idzie, jest większa dostępność wody dla roślin w późniejszym okresie wzrostu. Stosowanie też takiego produktu, jakim jest Solum F30, powoduje lepszy rozrost systemu korzeniowego, lepszą dostępność w strefie korzeniowej poszczególnych składników. Szczególnie tutaj myślimy o wapniu, magnezie, żelazie, molibdenie, jak również zwiększamy dostępność fosforu, który potrafi się w niektórych momentach uwstecznić, a szczególnie w tym okresie początkowym, kiedy jest chłodno, jest on bardzo trudno dostępny dla roślin. Stosowanie takiego produktu kwasu humusowego, jakim jest Solum F30, zalecamy w dawce 5 litrów na hektar do systemu fertygacyjnego, stosowanego co 15-20 dni i można go aplikować na zmianę z nawozem, można go stosować na zmianę z nawozem Radix Cal, który jest nawozem wapniowym i dodatkowo ma kwasy organiczne humusowe, jak również mikroskładniki. Stosowanie takich produktów powoduje lepsze wykorzystanie zasobności gleby, lepsze wykorzystanie składników mineralnych, poprawia strukturę gleby, poprawia biodostępność, stymuluje system korzeniowy, a jak również możemy się tutaj pokusić o takie stwierdzenie, że mamy lepszą zdrowotność roślin, dlatego że poprawa szyjki korzeniowej, systemu korzeniowego i jego zdrowotności zmniejsza podatność na różnego rodzaju patogeny i choroby grzybowe. Stosowanie kwasów humusowych, które poprawiają i zwiększają próchnicę gleby, dodatkowo zwiększa nam aktywność mikrobiologiczną gleby, a co za tym idzie, takie organizmy saprofityczne są konkurencją dla organizmów patologicznych i możemy spodziewać się również mniej problemów z chorobami i szkodnikami. W projekcie Malinowe Faktory w technologii nawożenia z firmy AZELIS polecamy taki nawóz Solidus. Jest to nawóz borowo-wapniowo-cynkowy. Dlaczego polecamy go? Polecamy go w okresie przedkwitnieniowym, kiedy jest największe zapotrzebowanie na bor. W tym momencie zastosowanie takiego nawozu powoduje zaopatrzenie roślin w bor, kiedy mają jego największe zapotrzebowanie. Wskutek tego możemy uzyskać lepsze zawiązanie owocu, poprawę jakości pyłku, lepsze wykształcenie owocu, lepszą jego trwałość. Dzięki temu, że przy okazji wprowadzenia boru wprowadzamy również wapń, który wpływa nam na jakość, trwałość pozbiorczą, jak i również jakość owocu w trakcie po sprzedaży i w trakcie przechowywania. Dodatkowo nawóz ten zawiera cynk, który jest aktywatorem wielu procesów w roślinie, między innymi przemian azotu i tworzenia węglowodanów. Taki nawóz wskazany jest do zastosowania przed kwitnieniem w dawce 1-2 litrów. Stosowany jest co 7-10 dni, 2, 3, 4-krotnie, w zależności jak pozwala nam na to okres wzrostu rośliny.